Aleluja! Niemiec stworzył grodziskie. Nie chodzi tutaj o mnie. Co prawda nie prawdziwe grodziskie, tylko ala grodziskie w hołdzie dla tradycyjnego piwa grodziskiego z odbiegającym od, od ortodoksji składem, niemniej jednak. Kultowa bamberska Schlenkerla, czyli wszechświatowe centrum dowodzenia piwami wędzonymi, stworzyła we współpracy z polską Pintą piwo Aecht Schlenkerla a la Grodziskie, czyli piwo w hołdzie dla tradycyjnego piwa grodziskiego. Na poziomie emocjonalnym ten news przyjąłem raczej obojętnie, jako że mentalnościowo bliżej mi pod tym względem Czechom i mam serdecznie gdzieś, co sobie o nas myślą za granicą. Nie potrzebuję tego wiecznego, zakompleksionego poklepywania po plecach, żeby czuć dumę z mojego pochodzenia. Czysto instrumentalnie jednak uważam, że to jest potencjalnie kapitalny pomysł, który mógłby się potencjalnie przysłużyć do rozpromowania tego naszego polskiego wspaniałego stylu piwa poza granicami naszego kraju. To wszystko oczywiście miałoby sens tylko wówczas, jeżeli piwo faktycznie byłoby grodziskim. Tymczasem to jest jednak ala grodziskie. Tutaj w składzie mamy drożdże lagerowe oraz między innymi słód jęczmienny, więc już tutaj widać, że kombinowano tak, żeby to piwo raczej nie było idealnym odwzorowaniem grodziskiego z Grodziska Wielkopolskiego. Tyle tytułem wstępu. Przejdźmy od razu do piwa, żeby sprawdzić, czy nie jest to aby po prostu wszystko burza w szklance wody po parówkach. Zacznijmy od aromatu. Niektórzy tutaj w butelce mieli masło, w mojej butelce masła nie ma. Bardzo dobrze, ponieważ jest to jedna z najgorszych abominacji, jakie mogą się piwie przydarzyć. Wyczuwam tutaj z kolei siarkę na lekkim poziomie, tyle że akurat ona mi nie przeszkadza, ponieważ lekka siarka w lekkich, jasnych piwach typu Helles, Pils, nawet Hefeweizen, czy tak jak w tym przypadku a la Grodziskie, dodaje piwu świeżości. Mi nie przeszkadza. W posmaku ta siarka przechodzi wręcz w lekką mineralność. Z tą siarką współgra wyraźna chlebowość, której w grodziskim raczej nie powinno być, na pewno nie na takim poziomie przynajmniej, więc ten słód jęczmienny jednak dał tutaj sporo od siebie. Poziom wędzonki, powiedziałbym, jest lekki do średniego, czyli mógłby ujść w grodziskim, natomiast odchodzi od koncepcji ogniskowej i bardziej wchodzi w bamberskie, wędliniane rejony, co znowuż absolutnie mi nie przeszkadza, natomiast no, grodziskie to to nie jest. Piwo jest dość mocno nagazowane, natomiast zwraca tutaj uwagę ciało, które jest bardzo konkretne. Piwo nie jest typowo wytrawne, jak prawdziwe grodziskie, tylko jest dość cieliste. Nawet bym powiedział, że te piwa, które piłem i były określane jako imperialne grodziskie, miały tego ciała, przynajmniej w mojej percepcji, nieco mniej. Z jednej strony piwo jest smaczne, jak najbardziej. Z drugiej strony, jeżeli ktoś po raz pierwszy będzie miał styczność z czymś z okolic grodziskiego i tym czymś będzie właśnie to piwo i potem sięgnie po prawdziwe grodziskie, to może być nieco skonfundowane. Czyli polecam jako piwo, niekoniecznie polecam jako grodziskie. Na zdrowie.